2, 1. Cześć, witajcie, jestem Gaju i witam was już na kolejnym odcineczku z Escape'a, razem z Karolem oczywiście.
Siema, siema.
I co, lecimy sobie dzisiaj dalszą część Escape'ika. Ty, tu można w tył iść.
Gdzieś poszedłem.
Mam jakieś przyciski.
Nie, poszedłem do jakiegoś chyba znajdźki. Ej, bo ja spadłem, jak mam wejść tam do góry? Mam się zabić?
Nie wiem, ale czekaj. Ja jakieś przyciski mogę klikać.
No tak.
Ty, trzy przyciski mam.
Poczekaj.
Ty coś musisz zrobić gdzieś.
Czekaj, zabiję się.
A tu jest coś jeszcze. Ej, tu jest pełno przycisków jest.
Ech.
O. <laughs> Ty, dostałem odłamek, co mi punktu nie dodaje.
No dobrze, masz 13.
A jeszcze mi życie odnowiłeś, jak się zrespiłeś.
<laughs>
Muszę czekać 3 godziny w tych kaktusach. Dobra. Ogólnie są 4 przyciski chyba. No nie. I spadłem. Ty, a tu byłeś w tych drzwiczkach takich?
Jest 5 przycisków, widzisz? Bo u góry się latarnie zapalają. Byłem tam. Byłem.
A, dobra.
Więc trzeba gdzieś skoczyć, gdzie będzie ten piąty, bo u góry są latarnie, nie?
Aha, dobra. Czekaj, ja tu jeszcze przyszłem.
Tam był jeden, tam był drugi, tam są u góry są... Jest, na starcie mapy jest przycisk.
No dawaj go, ciśnij. Ja jeszcze tu poszukam.
O, i coś się tak, otwarła się droga.
Dobra, to ginę od kaktusa.
Pyk. Oj, 2 punkciki za friko.
No jak zwykle, jak ja 4 przyciski otwarłem.
O, i 3 punkciki!
O, jaki skamer.
<laughs> Okej, tu są jakieś dziwne drzwi, czy no, pełno drzwi jest. O nie, jest question 1, co?
A, to jakiś...
Successfully.
Czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj.
Są pytania, tylko że on się zbugowała nazwa. Widzisz, jak źle odpowiem, to się wszystkie zamykają.
A, że trzeba zapamiętać.
Tak, do przodu, pierwszy jest do przodu, nie?
Dobra, drugi na pewno nie jest na lewo. Może na prawo?
Tam się wieża pojawiła!
Jest, jest. Czyli jest przód, prawo.
Dawaj ją, dajemy na sukę.
Ej, zapisujemy na czacie, czy nie?
No możemy.
No, jebać.
No nie przeklinaj, no.
<laughs> Sorki.
No nie wytrzymam z tym chłopem.
No, to z przyzwyczajenia.
Na każdym odcineczku to... Dobra, nie zabijemy jej.
Zabijemy ją. Ona ma już 0.
Przód, prawo. Jak ona się leczy, wiesz o tym.
Nie leczy się, na sukę jest walona. Dobra.
No nie zabijemy jej. Jest przód, prawo. I teraz tutaj.
Lewo będzie. Nie.
Oj, unlucky.
Dobra. Przód.
Prawo.
Prawo. O, druga wiedźma!
I teraz powiedzmy, że prosto.
Jest prosto.
Jest prosto. Przód, prawo, prosto. I teraz co się otwarło? Tu się otwarło.
Czwarte.
Idę na prawo.
Tak? Źle.
Źle. Ja ginę.
Przód. Prawo. Gdzie było kolejne?
Prosto było. I teraz za wiedźmami w prawo jest źle na pewno, więc może w lewo. Jest, jest lewo.
Jest.
I teraz się otwarło chyba tam, no.
Prosto jest źle.
Dobra, to czekaj. Przód, prawo. Teraz było prosto, prosto.
Lewo. Kurwa.
No, nie przeklinaj, no i nie wiem, no. Jak ty tak możesz robić?
<laughs> Nie wiem. Ej, to wiesz, same siebie leją, czaisz? Prosto było, tak?
Ta, no. I teraz jest lewo.
Okej. Lewo.
No, no, nie pokój wszedłeś.
Okej. No, w lewo było, szedłem. A.
Nie wiem, no trolujesz. Czekaj. Daj mi to zrobić. Przód, prawo, teraz jest prosto. I teraz będzie lewo. Lewo. I teraz tutaj już nie pamiętam, które były źle. Dobra, prawo.
Prosto było źle.
Dobra, prawo jest źle, czyli w lewo trzeba iść. Czyli znowu lewo, kolejny raz lewo. Czyli czekaj, przód, prawo, prosto. Au.
<laughs>
<laughs> Czekaj, teraz lewo trzeba iść. Lewo i teraz tutaj lewo. No i jest źle, czyli trzeba iść prosto. Ale zbajtowałeś. Dobra, przód. Prawo. Prosto.
Dobra. <clears throat>
Co ty moby sklirowałeś?
Ta, no bo mnie zirytowało one, bo i tak nas nie biły, a ten.
Lewo. I prosto. Dobra, i teraz coś otwarło?
Question. Czekaj.
Tam było.
Piątka się otwarła, tutaj. Tak?
Aha, no chyba, czekaj.
2, 4, 5 było, nie. Powinna się szóstka otworzyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To jest piąty. Piąty gdzie był?
Czekaj, szło się tak.
Prosto. Nie, to się piąty... Czekaj, dobra, powoli róbmy to.
Dobra, poczekaj. Przód, tutaj. Tutaj jest prawo. Później jest prosto. Dawaj prosto, możesz iść tam. Teraz tutaj jest lewo. Teraz tutaj jest prosto. I teraz szóstka się powinna otworzyć, ale się nie otwiera. Czemu szóstka się nie otwiera?
Może się zbugowało. To może włączę, co?
To weź rozwal, no, bo coś się musiało zbugować.
Okej, rozwalone.
Dobra, to czekaj, jeszcze raz, ta. Przód, prawo, prosto. Teraz jest lewo. Teraz jest prosto. I teraz tutaj, nie wiem, prosto.
Źle. Źle zrobiłeś. Wrong.
Co, źle było?
No.
A.
O, otworzyły się drzwi.
O lol. No to dobrze zrobiłem.
Nie, pisało wrong.
Dobra, git. Okej. Dobra. Co tu trzeba zrobić?
Aha.
Mam wędkę.
Tutaj będą... No.
A trzeba wagonik chyba.
I ten guzik ci daje ten. To jest kolejny guzik.
Gdzie trzeba doprowadzić ten wagonik? Tutaj. Tu jest miejsce.
No, do tyłu go odpychasz.
<laughs>
Wal go, wal go, wal go. Okej, weszło, weszło. Tego nie tykaj, no.
Jest?
<clears throat> Przeszło.
O, jest, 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 dobra. Ty uciekł gdzieś.
Musi naokoło iść?
Ciągnij, ciągnij.
Czy co? Bo on wraca teraz. Czekaj, trzeba z drugiej strony. O, dobra. Trzeba tu go wciągnąć. O.
Walgo, ciągnij, ciągnij.
I teraz tu.
Koniec.
Dobra, git. Ale łatwiutko. To jest? A, cutscenka.
A, cutscenka. 10 minut już jest prawie.
No.
Co, kończymy?
Nie no, jeszcze jeden może jakiś poziomik.
Wiesz co, ja tak 10 minut robię maksymalnie i tyle, 11.
No dobra, no to możemy w sumie skończyć.
Akurat i tak jest cutscenka, także no. Także co, dzięki za oglądanie wszystkim. Lajkujcie, wpadajcie na nasze kanały, w opisie są. I co, trzymajcie się i siema.
Siemka.